Witam w kolejnej części Zagrajmy w Sonic 3 and Knuckles. Piasek miękki, upadek ze statku powietrznego nam nie zaszkodził, ale niestety wylądowaliśmy w jednym z moich najmniej ulubionych poziomów w tej grze. To znaczy, poprawka, wylądowaliśmy w moim najmniej ulubionym poziomie w tej grze. Pamiętacie, jak w Sonicu 1 były takie bloczki w Marble Zone i trzeba było ich przesuwać, a potem Sonic Team się nauczyło, że te bloczki to raczej nie są zbyt fajne w przypadku Sonika i z nich zrezygnowali w Sonicu 2. No a tutaj o tej lekcji zapomnieli i nadal mamy przepychanie powolnych bloczków. Przynajmniej nie źle w przypadku Sonika i Tailsa, dlatego że Tails potrafi pomagać. Kiedy i Sonic, i Tails przepychają właśnie takie bloczki, to wtedy przepychają dwa razy szybciej. Podskakuję na tym piasku po to, żeby nie spaść na dół. Tam pod spodem to zwykle nie ma bezdnnej przepaści. Zwykle, bo czasem jednak są. Jeśli bym tam stał, to w końcu bym wylądował na innej ścieżce, ewentualnie w dziurze. Możemy podskakiwać nawet w takich spadających piaskach. Nie wiem, jaki to ma sens, żeby taki delikatny piaseczek pozwalał na wspinaczkę, no ale pozwala. Jednak kiedy zjeżdżamy i widzimy właśnie taki piaseczek, to nie poleca się wspinać. Lepiej po prostu siedzieć na tyłku i zjechać na tyle, ile możemy. Przynajmniej w tym akcie, w następnym się pojawia zapętlająca sekcja. Ale na razie jesteśmy w pierwszym akcie, do drugiego dojdziemy. No już w bloku, no! Kiedy zepchniemy blok na takie kręcące się gwiazdki, czy co to tam jest, to wtedy ten kamień może zostać wykorzystany jako platforma. I kolejne podobieństwo do Marble Zone z Sonica 1, gdzie przepychaliśmy bloki na lawę, żeby użyć jako platformy. No i też fajnie, że chociaż piasek jest rozgrzany, to jedyne co robi, to podgrzewanie tła. Widzicie ten fajny efekt w tle. Podoba mi się, że aż czuć gorąco w tej strefie. Czasami podczas poziomu znajdujemy różne takie chwytajki i nie polecam ich łapać. Mocno, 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 mocno spowalniają grę. Sonic, czy kimkolwiek tam gramy, powoli się spuszcza, odbija od ściany, a lepiej zeskoczyć, przecież Sonicowi nic nie będzie, choćby i z kosmosu spadł. No dobra, z kosmosu może i mu było, w końcu w Sonic Adventure 2 spadał z kosmosu i go to zabijało. Ale bardzo duże wysokości zdecydowanie Sonicowi nie szkodzą, nawet jeśli spadłby na twarz. A w późniejszych częściach serii często mu się zdarzało, że spadał na twarz. W samym Sonic Adventure dwa razy mu się to zdarzyło. Widzieliście już Hyper Sonica, widzieliście już Super Tailsa, ale jeszcze Hyper Knucklesa nie. Po prostu jeszcze w tym momencie nie zdobyłem wszystkich 7 super szmaragdów dla niego. Jednak ten siódmy szmaragd zdobędę za chwilę. Tutaj widać tak kątem kamery wielki pierścień, który nie jest dostępny dla Sonika, ale jednak Knuckles może się tutaj wspiąć. Więc teraz mała wspinaczka na górę i Knuckles będzie mógł przejść na wyższy poziom.
Nie, troszkę ta wspinaczka długa, ale przynajmniej wcześniej widzieliśmy ten pierścień, więc mamy gwarancję, że on tam jest. Tutaj jak mamy tą przeszkodę, to musimy polecieć na ścianę po drugiej stronie, wejść troszkę do góry i polecieć z powrotem na ten budynek. Więc już wszystkie szmaragdy zostały zebrane wszystkimi postaciami. Biorąc pod uwagę, że poziomy specjalne dla jednej postaci zajmują pół godziny, to musiałem poświęcić dodatkowe półtorej godziny na same poziomy specjalne. Dużo ich, dużo, dużo, dużo. Ale na całe szczęście gra się zapisuje. Nie to co Sonic 2 w wersji oryginalnej, bo w wersji na Androida i iOS to się zapisuje. W sumie to transformacja w Hyper Knucklesa moim zdaniem jest dosyć upierdliwa pod tym względem, że no, szybowanie jest niezbędne, a naciśnięcie dwa razy skok to zarówno transformuje w Hyper Knucklesa, jak i szybuje. W przypadku Tailsa no to latać nie trzeba, może po prostu podążać ścieżkami Sonika, który nie lata. Sonic wystarczy, że nie będzie używał Insta-Shielda, jeśli nie będzie chciał się transformować, a jeśli to będzie jakąś tarczę żywiołu, to wtedy i tak się nie może transformować, bo używa jakiejś innej zdolności. Teraz będzie dosyć nudny boss, ale przynajmniej nawet nie trzeba go atakować, ani razu. Jednak można go atakować, no i to potrafi być zmyłką, jeśli nie wiemy, co dokładnie robić. No i może też nas znacznie spowolnić. Naszym przeciwnikiem jest ten wielki golem, którego nie możemy w żaden sposób zabić. Przynajmniej konwencjonalnie, trzeba użyć sposobu. Kiedy zaatakujemy go w łeb, to wtedy leci kawałek do tyłu, więc musielibyśmy przeskoczyć na drugą stronę, żeby popychać go prosto w ten wodospad piasku. Ale po prostu poczekam, aż sam tutaj wskoczy, próbując mnie znieść. Tylko sobie troszkę poczekamy, odrobinkę. Coraz bliżej już jest, dobra, można już zejść do piasku. Troszkę podskakuję po to, żeby samemu nie wpaść. No i zaraz nasz przeciwnik wpadnie. Tego bossa naprawdę można nawet na ślepo pokonać. Po prostu jak się pojawi, to w lewo i podskakiwać, podskakiwać, podskakiwać. I tyle z bossa. Ale jeśli nie wiemy, co robić, to możemy go tłuc, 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 tłuc i jeszcze raz tłuc, aż nam się skończy limit czasu. W końcu możemy na przykład nie zwrócić uwagi na to, że po lewej znajduje się piasek. No dobra, lekka część tej strefy już za nami. Pozostało teraz coś cięższego. Jest to związane z tą ciemnością, którą widzicie. Możemy zapalić światło poprzez chwytanie takich przełączników, jednakże światło starczy tylko na pewien czas. Ale możecie sobie pomyśleć, w czym ta ciemność przeszkadza? Przecież wszystko widać, tylko się takie bardziej fioletowe robi. Macie rację. Problemem nie jest sama ciemność, tylko to, co się czai w ciemności. A w ciemności czai się pradawne zło, które właśnie sami uwolniliśmy. Jako że kampania Knucklesa odbywa się po historii Sonika, to te duchy już czają się w ciemności natychmiast, kiedy wchodzi. Jak jest ciemno, to te duchy wyglądają bardziej diabolicznie i nas atakują. Co prawda możemy się przed nimi bronić poprzez bycie w kulce, jednak czasami nie da się być w kulce. Musimy biec. Wiem, że to jest dokładnie taka sama sekcja, ale chciałem wam pokazać, że kiedy Knuckles się tu pojawia, to już ta kapsuła z duchami jest zniszczona.
I twórcy instrukcji próbowali wcisnąć zupełne kłamstwo, że historia Sonika i Knucklesa odbywa się w tym samym czasie. Nie mogą się odbywać w tym samym czasie. Przerwę na chwilę dygresję. Tutaj się ten poziom zapętla. Możemy zjeżdżać i zjeżdżać w nieskończoność, dopóki nie zeskoczymy na drugą zjeżdżalnię, tam gdzie jest ta ruchoma platforma. Dobra, wracam do dygresji o tym, że kampanie Sonika i Knucklesa nie dzieją się w tym samym czasie. I jeszcze przy zakończeniu, jak to widać. Zakończenie zupełnie nie jest możliwe, jeśli by te dwie historie działy się w tym samym czasie. Co innego dzieje się z głównym szmaragdem. No i widzieliście, dowody aktywności Sonika były już teraz. No i jeśli by się działo w tym samym czasie, to czemu podczas grania jako Knuckles nie widzimy, jak robimy głupie numery Sonicowi? Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby to napisać w instrukcji, no ale napisał taką głupotę. Albo inna rzecz. Tam było, że przyjaciele Knucklesa nazywają go Knuckle, bez S na końcu. Jednak później w Sonic Adventure się okazuje, że jednak Knuckles tutaj nie za bardzo ma przyjaciół, dlatego że na tej wyspie nikogo nie ma. Bo jakieś niegadatliwe zwierzaczki najwyżej na Angel Island ma. To, że te zgniatarki mają kolce, to nie jest utrudnienie, to jest wręcz ułatwienie, dlatego że kolce nie zabijają na miejscu, natomiast zwykłe zgniatarki, takie płaskie już tak. No i jak nas dziabnie taki kolec, to można nas wyrzucić z zgniatarki. Oprócz tych przełączników, na które się chwytamy, są jeszcze te, które trzeba pchać powoli, powoli. Niezależnie od tego, czy gramy jako Sonic, czy jako Tails, czy nawet jako Knuckles, który teoretycznie powinien być silniejszy. Tutaj, żeby pójść do góry, należy zniszczyć ten korek, co znajduje się po prawej. Ja to zrobiłem, używając zdolności Hypersonika. Ten skok oprócz tego, że nas wyrzuca, to jeszcze dodatkowo zabija wszystko na ekranie, nawet jeśli to coś do zabicia to jest korek na piasek. Piasek może nam pomóc, ale może też nas zabić, jeśli nas zgniecie. Można sobie na nim stać i to wykorzystać, żeby pójść do góry. W sumie nawet czasem trzeba, tak jak na początku. Knuckles i Tails potrafią tutaj poradzić sobie bez rozbijania korka, ale również mogą go rozbić. Sonic, cóż, widzieliście, nawet jako Hyper Sonic nie byłem w stanie doskoczyć wystarczająco wysoko. Chociaż z drugiej strony zawsze jest Tails, który może też poradzić. Ojeja, biedak się zgniótł. Na szczęście nic mu nie jest. Jak to jest, że zawsze nieśmiertelni giną najwięcej? Może dlatego, że mogą więcej niż raz. Tutaj, jeśli mamy dużo czasu, to możemy złapać życie. Żeby się do niego dostać, musimy przesunąć ten przełącznik. Ten sam, co do przejścia dalej. Ale już tam nie chciałem ryzykować. I tak życia mi się za bardzo nie przydadzą, mam 40. Kilka nawet nabijanych glitchem w Lunch Base, żeby wam pokazać. No, ale widzicie, że za często mi się nie umierało, więc to tak troszkę dla prezentacji było, a nie po to, żeby sobie pomóc. Do tego, żeby sobie pomóc, to skazuję was na tą męczącą, ciągle powtarzającą się muzyczkę. Dlatego jeszcze raz mówię, jak chcecie zagrać w Sonica 3, to zagrajcie w hack Sonic 3 Complete, gdzie nawet można włączyć tą wkurzającą muzyczkę.
Tu ściana dla Knucklesa. Zamiast tej wkurzającej muzyczki mieć przyspieszony utwór poziomu. Znacznie, znacznie, znacznie przyjemniej się wtedy gra. Dałem tu ciała. Złapałem tą rączkę zamiast po prostu przejść na dół. No i teraz muszę czekać, odbijając się od ściany. A tak jakbym zeskoczył, to bym od razu wylądował i tyle. Nie będę ukrywał, nie lubię za bardzo tego poziomu. Tak troszkę za bardzo się ciągnie te przepchanie klocków, czekanie aż piasek podrośnie, duchy. Dla mnie to jest słaby punkt tej gry. Tutaj Sonic i Tails idą do góry, Knuckles idzie na dół w prawo. Ścieżkę Knucklesa pokażę wam później, począwszy od tego pierwszego klocka, co był do rozbicia. Ścieżki się łączą zaledwie na jakieś 10 sekund, może 20. Więc uznałem, że raczej nie ma za bardzo sensu, żeby tak przerywać. Dobra, jesteśmy już tuż, tuż. Jeszcze tylko parę przepychanych drzwi, które zamykają się strasznie, strasznie, strasznie szybko i będziemy mogli wskoczyć do bossa. Na szczęście, kiedy dojdziemy do bossa, wyłączają się duchy. Ten boss jest taki sam zarówno dla Sonika, jak i dla Knucklesa. Różnicą dla Knucklesa jest to, że po prostu skacze niżej i nie ma możliwości takiego bezpośredniego wskoczenia w kokpit doktora Eggmana. Jednak zanim będziemy mogli się do niego dostać, musimy walnąć w łeb tego wielkiego golema. Jak walniemy, to wtedy Eggman jest otwarty tak na mniej więcej dwa strzały w przypadku normalnego Sonika. Ten boss ma limit czasu, dlatego że cały czas posuwa się naprzód. Arena walki jednak się nie zapętla. Jest ograniczona długość i na samym końcu znajduje się ściana. Jak boss dojdzie do samej ściany, to wtedy nas zgniata i giniemy. Knuckles, żeby się dostać do kokpitu, musi wskoczyć na tą bardziej widoczną rękę. Jednocześnie ta ręka ma kolce, więc należy uważać, żeby tymi kolcami nie oberwać. Trzeba wskoczyć na tą rękę w odpowiednim momencie. Zwłaszcza, że ta ręka pojawi się tylko na chwilę, a zaraz potem się chowa. Jeśli pozwolimy Eggmanowi siedzieć za długo bez odsłonienia kokpitu, to wtedy strzela w nas laserem. Wygląda strasznie i ten dźwięk ładowania, ale tak naprawdę jest malutki i bardzo łatwy do ominięcia. Czyli w skrócie, gramy jako Sonic, wskakujemy na kokpit. Gramy jako Knuckles, wskakujemy na rękę, a dopiero potem na kokpit. Sekcja wyłącznie dla Knucklesa zawiera pewną tutaj łamigłówkę. Możemy tutaj zrzucić kamień, no ale potem nam się do niczego nie przyda. Zablokuje się tam i tyle. Jest tutaj również przełącznik, który należy przytrzymać, ale niestety za szybko się chowa. To, co musimy zrobić, to wspiąć się tutaj do góry oraz zniszczyć korek. Piasek się wysypie i umożliwi nam przesunięcie tego kamienia aż do przełącznika. Kamień wraca na swoje miejsce, kiedy już nie jest na ekranie, więc jeśli go przypadkiem zepchnęliśmy, to potem możemy spokojnie się cofnąć i go popchnąć jeszcze raz. Pokazuję wam taki mały, nie wiem czy to błąd. Jeśli spin dashujemy przy kamieniu, to wtedy możemy go tak przesuwać. Szybkość jest taka sama, tylko animacja troszkę inna, no i tak <laughs> troszkę zabawnie wygląda. No i jak już mówiłem, kamień znika z ekranu, to wraca na miejsce. Dlatego szybko do drzwi, dlatego że jak dojdziemy do drzwi, to wtedy kamień znika i zamyka drzwi.
Tu jest wredny moment, naprawdę go nie lubię. Trzeba przyłączyć ten przełącznik, wskoczyć na niego, z niego na ścianę i z ściany nad kolcami. No i właśnie, problem polega na tym, żeby nad kolcami się nie pokolcić. Mam Hyper Knucklesa, więc no, wiele mi te kolce nie zrobią. Poza tym może zdenerwowaniem. Właśnie, Hyper Knuckles. Co robi Hyper Knuckles? Poza tym, że jest standardowo nieśmiertelny i troszkę szybszy, to zabija przeciwników, kiedy wleci w ścianę z odległości. Nie ma tutaj takiego wielkiego zysku, jak w przypadku Super Tailsa, który jest naprawdę świetny, czy Hyper Sonica, który ma właśnie tą fajną umiejętność lecenia w dowolną stronę. Hyper Knuckles jest taki troszkę... Żeby dostać dobre zakończenie, wystarczy 7 szmaragdów chaosu, Super Knuckles i tyle. Wielkiego zysku z Hyper Knucklesa w porównaniu do Super Knucklesa nie ma. Bossa w sumie już omówiłem, więc mogę go przegadać, żadnej straty nie było. Do zobaczenia w następnej części, gdzie będziemy w ostatniej takiej prawdziwej, pełnej strefy Knucklesa. Sonica i Tailsa nie, dlatego że ma jeszcze trochę potem. Do zobaczenia w następnej części.